Witam Państwa w nowym cyklu pod tytułem Destination Matura 2015. Chcemy Państwu pokazać, jakie zmiany czekają nas w nowej formule egzaminu maturalnego i pomóc Wam i Waszym uczniom przygotować się do egzaminu dojrzałości. W ramach cyklu udostępniamy Państwu wideoblog mówiący o zmianach w maturze 2015, diagnozę pokazującą przygotowanie ucznia do matury w nowej formie oraz przykładowe materiały z repetytorium do szkół ponadgimnazjalnych pokazujące ćwiczenia w zmienionych formach. Zgodnie z zapowiedziami władz edukacyjnych w 2015 roku zostanie wprowadzony nowy egzamin maturalny z języka angielskiego. W tym samym roku po raz pierwszy pojawi się też w naszym systemie edukacyjnym sprawdzian szóstoklasistów z języka angielskiego na koniec szkoły podstawowej. Tym samym biegłość językowa uczniów będzie obowiązkowo sprawdzana pod koniec szkoły podstawowej, gimnazjum i liceum. Egzamin maturalny w obecnej postaci funkcjonuje od 2005 roku, a jego zmiana w 2015 roku wynika z potrzeby ujednolicenia go ze sprawdzianem po podstawówce i egzaminem gimnazjalnym. Wynika też z potrzeby lepszego dostosowania go do nowej podstawy programowej. Należy tu przypomnieć, że gdy wprowadzono nową maturę z języka obcego, była ona powiązana z podstawą programową z 1999 roku. Wraz z wprowadzeniem nowej podstawy programowej usunięto z systemu oddzielny zestaw wymagań egzaminacyjnych, które teraz są wkomponowane w samą nową podstawę programową. Mówiąc inaczej, te z obecnych wymagań nowej podstawy programowej, które są mierzalne, jednocześnie stają się wymaganiami egzaminacyjnymi, a zmiana egzaminu maturalnego z języka obcego jest nieunikniona, aby uspójnić go z całym systemem edukacyjnym. Pokażemy teraz, jak zmieni się matura z języka angielskiego od 2015 roku, począwszy od wymagań nowej podstawy programowej, aż po konkretne typy zadań. Zaczynamy od początku, czyli od nowej podstawy programowej. Nowa podstawa programowa języka obcego nowożytnego w liceum występuje w wersji dla rozpoczynających naukę na tym etapie edukacyjnym oraz dla tych, którzy ją kontynuują z gimnazjum, jest to zakres podstawowy, i dla tych, którzy ją kontynuują z podstawówki poprzez gimnazjum, czyli zakres rozszerzony. W naszej dyskusji skoncentrujemy się na tych dwóch ostatnich przypadkach. Pomijamy również w naszej dyskusji wersję nowej podstawy programowej dla szkół dwujęzycznych. W pierwszej części nowa podstawa programowa opisuje wymagania ogólne, czyli cele kształcenia na tym etapie edukacyjnym. I jest to znajomość środków językowych, rozumienie wypowiedzi, tworzenie wypowiedzi, reagowanie na wypowiedzi oraz przetwarzanie wypowiedzi.
Dla lepszego zrozumienia różnic między zakresem podstawowym a rozszerzonym można z grubsza powiedzieć, że zakres podstawowy odnosi się do poziomu A2-B1 Europejskiego Systemu Opisu Kształcenia Językowego, natomiast zakres rozszerzony odnosi się do poziomu B1-B2. Przykładowe zadania maturalne realizujące wymaganie rozumienia wypowiedzi ustnych są następujące. Usłyszysz dwukrotnie wypowiedzi 5 osób na temat zakupów. Przyporządkuj każdej osobie miejsce zakupów zgodne z jej wypowiedzią. Wpisz odpowiednie litery do tabeli. Jedna nazwa została podana dodatkowo i nie pasuje do żadnej wypowiedzi. Za każde poprawne rozwiązanie otrzymasz 1 punkt. Usłyszysz dwukrotnie audycję radiową poświęconą znanej surferce. Z podanych odpowiedzi wybierz właściwą, zgodną z treścią nagrania. Zakreśl literę A, B lub C. Za każde poprawne rozwiązanie otrzymasz 1 punkt. W drugiej części nowa podstawa programowa opisuje wymagania szczegółowe, czyli treści nauczania dla zakresu podstawowego i rozszerzonego w odniesieniu do środków językowych, zilustrowanego już przez nas wcześniej, rozumienia ze słuchu, rozumienia wypowiedzi pisemnych, tworzenia wypowiedzi ustnych i pisemnych, reagowania w typowych sytuacjach ustnie i pisemnie oraz przetwarzania tekstu ustnie i pisemnie. Wymienione wyżej wymagania szczegółowe jasno odnoszą się do Europejskiego Systemu Opisu Kształcenia Językowego i odchodzą od tradycyjnego podziału na cztery podstawowe sprawności: słuchanie, pisanie, czytanie, mówienie, na rzecz podziału na recepcję, produkcję, interakcję i mediację, które w nowej podstawie programowej określane są jako rozumienie, tworzenie, reagowanie i przetwarzanie. Rozumienie i tworzenie w mowie i piśmie odnosi się do czterech tradycyjnych wspomnianych już sprawności, czyli słuchania, pisania, mówienia i czytania. Natomiast reagowanie dotyczy interakcji ustnej lub pisemnej, a więc jednoczesnego połączenia słuchania i mówienia oraz czytania i pisania. Przetwarzanie jest z kolei niczym innym jak mediowaniem z jednego rejestru na drugi, na przykład w zadaniach z parafrazowaniem zdań lub mediowaniem z jednego języka na drugi, gdy zdający musi po angielsku odnieść się do sytuacji opisanych po polsku w trzecim zadaniu egzaminu ustnego. Przyjrzyjmy się dokładnie pierwszemu z wymagań szczegółowych nowej podstawy programowej.
W zakresie podstawowym polega to na posługiwaniu się w miarę rozwiniętym zasobem środków językowych, natomiast w zakresie rozszerzonym polega to na posługiwaniu się bogatym zasobem tychże środków. Posługiwanie się tymi środkami odbywa się w ramach następujących tematów: człowiek, dom, szkoła, praca, życie rodzinne i towarzyskie, żywienie, zakupy i usługi, podróżowanie i turystyka, kultura, sport, zdrowie, nauka i technika, świat przyrody, państwo i społeczeństwo, elementy wiedzy o krajach obszaru nauczanego języka oraz o kraju ojczystym, z uwzględnieniem kontekstu międzykulturowego oraz tematyki integracji europejskiej, w tym znajomość problemów pojawiających się na styku różnych kultur i społeczności. Przykładowe zadanie realizujące jedno z tych wymagań wygląda następująco. Wraz ze swoim znajomym, swoją znajomą z Anglii postanowiliście pojechać samochodem na wycieczkę po Wielkiej Brytanii. Poniżej podane są cztery kwestie, które musisz omówić w rozmowie z egzaminującym. I są to trasa wycieczki, potrzebny ekwipunek, termin wycieczki oraz koszty transportu. Zadanie to realizuje oczywiście wymaganie piąte dotyczące spędzania wolnego czasu. W następnych odcinkach omówimy zadania maturalne, które realizują pozostałe wymagania szczegółowe nowej podstawy programowej. A ja zapraszam Państwa na stronę www.nowaera.pl/destinationmatura, gdzie znajdą Państwo więcej informacji dotyczących matury 2015. Do zobaczenia po wakacjach.